Łopa Minecraft Style. Minecraft Style.
Żelazna zbroja i 7 staków jedzenia. To ja ruszam już drogę, mam kopalnię do zwiedzenia. Nic mi nie przeszkodzi, nawet Ender mam przeklęty, bo ruszam dziś po diamenty.
O diaksy chcę, zrobię sobie miecz diamentowy, bo ja diaksy chcę. Creeperom będę ścinał głowy.
O, o. Zbierasz złoto, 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 by uzbierać na ten łuk. A 10 zebrać musisz, by dostać go. Jednak wciąż musisz pamiętać, że on na wolności jest. Morderca, morderca, morderca poluje. Skrywa się on wśród nas i zabić chce. Dlaczego nim nie mogę zostać ja? Już nie żyje.
Wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się. Węgiel, redstone i end, no i diamenty też. Już biorę w ręce kilof, przed siebie przedzieram się. Nic mi nie umknie, o nie, czeka diaksowy set. 1, 2 i 3 diamenty, jeszcze jeden dla zachęty, ale będziesz panu. Weź minie mnie nie banuj. Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie.
Chwila, lato się zaczyna, wakacji to czas. Pora w Minecraft grać. Świat mój stworzę dziś od nowa, mody może wgram, z kumplem będę grał. Ty też nie zwlekaj, Minecraft pobieraj no. Eo. Po co tak zwlekać, przygoda czeka nas. O. Tworzę nowy świat. Jednak już by długo grałem sam. Tu gdzie stoję zamek będzie stał. Wiele.